Buraki wykazują ochronne działanie na wątrobę. W badaniach na zwierzętach wykazano, że picie soków z buraków przeciwdziała uszkodzeniom wątroby wywołanym przez różne substancje, a w tym przez alkohol czy też leki. A skoro już jesteśmy przy układzie pokarmowym, to warto wspomnieć również o pozytywnym wpływie buraków na naszą florę jelitową. Okazuje się bowiem, że buraki wykazują dosłownie magiczne działanie na naszych małych przyjaciół, których mamy w jelitach. Otóż w jednym z badań na skutek czternastodniowego codziennego spożycia soku z buraków zaobserwowano wzrost korzystnych dla zdrowia szczepów bakterii przy jednoczesnym spadku ilości bakterii patogennych. Oprócz tego sok z buraka przyczynił się do wzrostu ilości krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych w kale u uczestników badania, co oczywiście, no jak nie trudno wywnioskować, świadczy o tym, że buraki stanowią dobre źródło pokarmu dla naszych bakterii.